Witam wszystkich serdecznie. Ganiamy troszeczkę z sąsiadem. Sąsiada. Sąsiad troszkę gania. My ganiamy tylko peszty jasne i wynalazki. Ciemnych dzisiaj nie ganiamy. Parę świeżych jest wysadzone. Sobie siedzą na razie. Sąsiada też nie mogą się podnieść. Moje są tutaj. Ganiamy teraz, nie wiem, tam chyba sto piętnaście tych pesztów i tych wynalazków. Jasne, i tam żołniki. <clears throat> Sąsiada już siedzą praktycznie. Moje tutaj. Nic się na razie nie dzieje. Nie ma świeżyzny, nic obcych. Na razie jest lipa. Sąsiad delikatnie gania. Już dzisiaj trzeci raz tłukę je. Niedawno z pracy wróciłem. Tu jakiś Budapeszt chyba. To jego były dwa. To mój żałobnik. Oj, to w drugą stronę kręcę. Parzę trochę te gołębi, ale to cienko to idzie. Powiem wam. Straszna lipa z tym parzeniem. Raz ciepło, raz zimno. Te gołębie nie wiadomo. Mi się wydaje, że się zaparzyły. Wpuszczasz one, dupa z tego.
I tak to jest. Trzeba coś puścić, jakiś świeży filmik. No lipa. Te ścinki były. Powiem wam tak. Gołębnik od gołębnika może ze sto metrów jest. A ścina dwa razy do roku. To jest normalnie tragedia. Sąsiada chodzą w dachu. Kręcą sobie. O, już siedzą. Jego też w sumie siedzą. Tak to jest. Zobaczę, jak jutro będzie pogoda, może coś tam puszczę. Dalej. A jutro nie ma padać deszcz, to pewnie lipa z tego będzie. Może się uda. Dobra. Kończę to ja na dzisiaj. Dziękuję za subskrypcję, za oglądanie. Fajnie, że oglądacie. Ostatnio już tam pan napisał mi komentarz, że po nocy handlujemy gołębiami. No tak to jest. U nas ogólnie o ósmej jest koniec targu. <coughs> Dlatego tak to wychodzi, że się po nocy handluje. Najważniejsze, że dali u nas w Wyszkowie robić wystawy. Bynajmniej jest plac elegancki, miejsca jest dużo. Zapraszamy do Wyszkowa na wystawy gołębi. Można zakupić ładne gołąbki. No i co?
<coughs> W tej parze taką groszkę łomżyńską z takim żałobnikiem zwykłym. Nie można kupić tutaj parze czajki. Czajki. Tutaj ogólnie wiodynki na białym ogonie się zaparzyły i czaposze prawdopodobnie też się przyparzyły. Jeszcze tu jest para jasnych na białym ogonie, ale ona jeszcze jest strasznie drętwa. Samiczka. A tu jest. Troszkę wysypałem miętą podłogę. Od razu takie świeże powietrze jest. Tu jeszcze pokażę coś młodego typlery. Nie wiem, czy ich nie jest para. Potrzebny mi jest jasny łomżyński samczyk. Też nie można kupić. A jak ten, to cena nie wiadomo jaka z kosmosu. I tak to jest. Muszę puścić typlera tego czarnego. Jak chce, to niech sobie idzie, jak chce, to jej zostanie. To od kolegi dostałem z Leszczydołu. Jemu poszedł lot. Poszedł lot i dwadzieścia siedem chyba zginęło. Po dwóch miesiącach przyszedł ten czarny do niego. Typler i mi go oddał. Mam samicę taką młodą z tamtego roku. Myślę zaparzyć, jak zostanie. Chyba że pójdzie do niego. No i to tyle. To trzymajcie się. Pozdrowienia dla wszystkich oglądających. I dziękuję jeszcze raz za subskrypcję. Trzymajcie się.